Siemanko.
Witamy, moi drodzy, w Krakowie.
Kolejny,
Dzionek.
kolejny dzionek, wieczorek i kolejny żarcie. Idziemy do restauracji polecaną przez, yy, myślę, yy,
Przewodnik.
no właśnie, o dziękuję, przez przewodnik Michelin. Mają swojego Bib Gourmand. Yy, ale to jest dwa dwadzieścia, ale ogólnie to oni mają yy, właściwie co roku przyznawane. Restauracja Fiorentina, Dom Polski, specjalizująca się w stekach. Nie wiem, czy zjemy dzisiaj steka, ale zobaczymy. Zapraszamy.
Idziemy. Moi drodzy, siedzimy już w Fiorentinie. Za mną Madzia Gessler siedzi, jak widzicie. Tutaj mogę pokazać, jak sobie siedzi. O, tutaj.
Stoi.
Stoi. Tam na górze skorpionsi są jeszcze, jak widzicie.
A co ja mam nad sobą, bo nawet nie wiem.
Ty masz Dorotę Wellman, Larę Gessler.
O, Larę.
Larę, no mówię. I innych jeszcze.
Moi drodzy, przyszły, przyszedł amuse-bouche. Co to jest amuse-bouche? Poczęstunek od szefa w takiej restauracji, to wiecie, tartaletki z konfiturą cebulową. I co to jest? To, to śmietana? Mus cebulowy?
Yy, wędzona śmietana i popiół z
Wędzonej cebuli.
wędzonej cebuli.
Czyli taka, taki cebula.
Nie, nie wędzony, wędzona śmietana, a popiół z cebuli. Spróbujmy, jak to smakuje.
Mmm, ale wędzonką pachnie. Kwaśne.
Słodkie, kwaśne.
Mhm. I wędzone. I chrupiące.
Śmieszne. Bardzo nawet bym powiedział, że śmieszne.
Bardzo dobre.
Ale dobre.
Ser z Zakopanego i okolic jest lekko karamelizowany z cukrem. Do tego mamy orzechy laskowe, jest konfitura z brusznicy dla nadania owocowości. Wysokiej jakości olej rzepakowy oraz crunch z borowikami. A polędwica oczywiście już z przyprawami. Mamy polówkę marynowaną, jest sporo szalotki, jest kawior Antonius, o którym już mówiliśmy dzisiaj.
Mhm.
Tu jest Siberian, do tego chipsy ziemniaczane, majonez ostrej papryczki.
Okej.
I nasze pieczywo na zakwasie w dwóch rodzajach oraz mamy masło z, czarnusz, z czarnuszką, z rozmarynem i solą wędzoną Maldon.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Wszystko słyszeliście, co pan mówił, to już nie będziemy wam powtarzać.
Zabieramy się za tego, nie wiem, jak się do niego zabrać. Taki ładny, że szkoda mi to zniszczyć.
No, no właśnie.
Labuś jeszcze ciepły, prosto z pieca.
Mmm, ale skórka jaka dobra.
Wysokiej klasy oliwa. Hmm?
Ja sobie wezmę pół i spróbuję sobie po prostu.
Jak pół, jedno jest twoje, drugie moje.
No ja wiem, ale na chwilkę tylko, tak?
To jest takie ptasie mleczko.
Tak, bo to jest mus, no to. Bo ja już sobie nałożyłam taką porcyjkę ze wszystkimi tymi rzeczami, które, o których pan mówił. Mm, ojej, ale piankowe.
To jest takie ptasie mleczko.
Pyszne, piankowe, ale bardzo zwędzone. Czuć, że to jest z oscypka, zdecydowanie. Ja chcę jeszcze tej oliwy spróbować, która jest tutaj jakaś selekcjonowana. Olej rzepakowy. No uważam, że to jest bardzo udane. Taka panna cotta z oscypka. Przepyszna.
Z czego było to?
Z grzyba, z borowika.
Z borowika zrobione gałązki.
Crunch, crunch z borowika.
Nie wiem, czy chce pan spróbować czerwonego?
Kupię. Bardzo dobre.
Nie ma się do czego przyczepić, absolutnie.
Chrupiący borowik, słuchajcie.
No.
Chrupiący borowik. Moi drodzy. Mus z oscypka.
No, rewelacja.
Konfiturka. Orzeszek. Pychotka. Moi drodzy, próbuję teraz tego kawioru. Mm. Ale...
Niesamowite to jest. Słuchajcie, połączenie mięsa z rybą, bo to jest kawior. Ten kawior Antonius, to jest ten kawior z jesiotra syberyjskiego, który jedliśmy u Paco Pereza w Gdańsku. Jest bardzo dobra sezonowana polędwica, jest ostry majonez i chipsy, nie wiem jeszcze, ziemniaczane?
Try with us. Um, uh, and um, uh, there are some dedicated wine, wine pairing units um, uh, in two versions as well. We have an international wine pairing or a Polish wine pairing.
No wyglądają jak ziemniaczane.
So you can create a point to try many different type of wines uh, advancing.
Chipsy ziem... No słuchajcie, to jest, nie wiem, jemy tych tatarów, za każdym razem wam mówię, że to jest najlepszy tatar, jaki jadłam.
As for the specialities, uh, we recommend to try Polish caviar cuisine.
No i znowu powinnam to powiedzieć.
Uh, it's a caviar from sturgeons of
Mm.
To jest inny, taki...
two uh, different species. And both of them are very um, uh, some
Czegoś takiego jeszcze nie jedliśmy, nie?
Moi drodzy, to nie jest tatar.
uh, sides so uh, as for the main course, we recommend um, our steak Fiorentina.
To jest coś zupełnie innego. To jest sztuka.
Tak.
Uh, this is uh, Polish steak with rice here uh, for at
Inny wymiar w ogóle jedzenia, tak.
Sztuka jedzenia.
least thirty days.
Bo to jest polski klasyk, podany w bardzo nowatorski sposób, z bardzo dobrych produktów.
Go further. Um, it's uh, suggested for two because it's um, uh, it's served on the bone, so it's quite big in the size, it's around one kilogram.
Coś, to już po prostu są wyżyny sztuki kulinarnej, to już nie jest jedzenie z budki, tylko czuć, że jesteśmy naprawdę w dobrej restauracji.
But the bone takes around thirty percent of
Moi drodzy, dostaliśmy solę. Wygląda tak.
Obrana ze skórki.
Obrali ją ze skórki, taka goła, jest naga cała. Ja tam lubię tą skórkę. Wzięli ją, zabrali. Tutaj mamy mm, ziemniaka w popiele. Ziemniak jest wydrążony. A w środku jest co?
Z tego co zapamiętam, to mus ze śmietany i z sera wędzonego bursztyn, naszego polskiego sera. Yy, mamy sól Maldon, to jest taka najdroższa sól na świecie, która aromatyzuje potrawy. Tak pachnie wędzonką. Tutaj mamy sos właśnie ten Dover do, do soli, jeżeli będziemy chcieli na masełku. I miks warzyw z suszką sechlońską. To jest rodzaj yy, podwędzanej śliwki.
Ty, to ona już jest bez, bez tego.
Tak, ona już w ogóle jest bez niczego. Jest cała odfiletowana.
No bo to odcięty ogon.
Ziemniaki są jak mus, jak pire. Czuć bardzo ser i kwaśną śmietankę. A ja chcę spróbować tej ryby. Mm. Bardzo dobra ryba, przepyszny sos. Ta sól szczęka fajnie pod zębami. I taki delikatny nadaje właśnie posmak słoności, wędzoności. No naprawdę, no nie ma się do czego przyczepić. Kolejne bardzo udane danie.
Rybka. To nie jest mrożona rybka raczej.
No i nie.
Taka dobra. Pire ziemniaczane. Ale śmieszne. Ziemniaki z serem. Posoliłem sobie tą solą. Zgrzyta pod zębami. Rewelacja. Mm. Pyszne. Już mam. Mm. Powiem wam, że sola już nie miała żadnego kręgosłupa, nic. Pewnie teraz ostrzegł, że to mogą być kości przy głowie, ale ogólnie już nie ma tutaj, już jest wyfiletowana, gotowa do jedzenia. Rewelacja. Jak tu będziecie, spróbujcie steka, którego myśmy nie próbowali. Wiemy, że jest rewelacyjny. A jak nie macie ochoty na sześćset czy sześćset pięćdziesiąt gram mięsa, to weźcie sobie tą solę, bo jest rewelacyjna. Moi drodzy, mamy to, mamy to. Deser. Zjedliśmy te pół kilo ryby, a teraz jemy deser. Eee, Lody na górze. Na górze jest lód rabarbarowy. Czekolada belgijska, różowa, bez barwników.
Złote ciastko, a w ciastku jest
Yeah, I forgot to ask, do we have any diet uh, or restrictions uh, about the menu?
krem z werbeną cytrynową oraz coś jeszcze pan mówił i zapomniałem.
Yes.
Gdzie truskawkę dam?
A i z truskawką, tak, i z werbeną cytrynową. Także wszystko takie odświeżające. Ale dziwne. Ale rzeczywiście nie jest słodkie, jest bardzo odświeżające i owocowe. A krem jest tak ubity, że normalnie jak... Nie wiem, do czego to porównać. Lody są z syfonu, znaczy z ciekłego azotu na pewno, bo są bardzo kremowe. A, i ten, ten krem jest właśnie przełożony tymi truskawkami, ale on ma jakieś zioła. Słuchajcie, to nie jest zwykły krem.
Słuchajcie, <clears throat> resztką sił zjedliśmy już deser. Okazało się, że jeszcze petit forki dostaliśmy. Na szczęście małe. I wiecie, co tam jest? Mm.
Czarna, to zapamiętałam, że w środku jest mus z borowika i fasolki tonka, czyli takiej azjatyckiej fasolki, a te białe to były na słodko jakieś.
Białe. Są pieruńsko słodkie. Strasznie kremowe. Ale dobre.
Mm. No to jest takie, wow, takie rozpływa. Borowik z cukrem. A białe? A to ma być niby deserowe, zaraz zobaczmy.
Pan nam mówił, co to jest, ale, ale niestety nie spamiętaliśmy. Ja biorę teraz tą czarną.
Z borowikiem.
Mmm.
<laughs> Borowik z cukrem.
Mmm. Dobre to. Całkiem smakuje mi to.
Oj, moi drodzy, jakie to było dobre.
Jakie to było zaskakujące, bym powiedział.
Jakie to było niesamowite. Jeżeli y, to jest jedna z najlepszych restauracji w Polsce, to ja się z tym zgadzam w stu osiemdziesięciu dziewięciu procentach. Y, nie bez przyczyny ludzie, którzy się znają na gastronomii i na jedzeniu, przyjeżdżają tutaj i mówią, że to jest naprawdę bardzo dobra kuchnia i nie dziwię się, że polecają również y, przewodnik Michelin. Dziwię się trochę, że może nie mają gwiazdki, bo moim zdaniem dania są na podobnym poziomie jak krakowska restauracja Bottiglieria, która ma gwiazdkę Michelin. Prawda, Paweł?
Tak, jak najbardziej się zgadzam, tylko jeszcze dopowiem, że tej ryby okazało się, że nie było pół kilo, tylko było sześćset gram.
Tak, no taka akurat rybka nam się trafiła. Polecamy Wam to miejsce za te wszystkie dania, czyli dwa dania główne, za dwa, y, dwie, ale to jest dla dwóch było napisane.
Jedno danie. Aha, danie główne dla dwóch,
No czyli dwa dania główne, dwa desery, dwa picia, a właściwie butelka wody, może tak,
dwie przystawki i kawa.
i deser.
Yy, pięćset pięćdziesiąt złotych, czyli drogo. Ale tak jak wam mówię, do takiej restauracji na co dzień się nie chodzi, tak? Chodzimy tam tylko od święta, albo w sytuacji, kiedy akurat jesteśmy w takim miejscu jak tutaj. No, mimo wszystko, jak was stać, jak chcecie, nie wiem, albo jakąś wyjątkową okazję uczcić, albo macie jakieś specjalne wydarzenie, urodziny czy coś, to myślę, że to będzie bardzo fajne miejsce na taką kolację czy obiad. Raczej kolację, bo już otwierają od siedemnastej, więc obiadu tutaj nie zjecie raczej. Co mi najbardziej smakowało, nie mogę powiedzieć, bo wszystko było tak dobre, że nie jestem w stanie wybrać jednego dania. Uważam, że najmniej smakował mi deser. Yy, ale tylko dlatego, że ten krem mi tak nie podszedł, był dla mnie troszeczkę za ciężki. A ty, Pawełku, jakie masz odczucia?
Tak, dla mnie to samo.
No i wszystko na równym poziomie, bardzo dobre.
Wszystko, wszystko było bardzo dobre, na równym poziomie. Eee, czy bym wziął drugi raz ten deser? Myślę, że nie. Spróbowałbym pewnie coś innego, chociaż lody rabarbarowe były bardzo dobre.
No tak, pan nam to polecił jako taki najlżejszy deser. Jeżeli to był najlżejszy deser, no to dla mnie był on i tak trochę za ciężki. Dobrze, że wzięliśmy jeden, <laughs> a nie dwa.
Nie, tak.
No to co? Dziękujemy wam serdecznie.
Dzięki, słuchajcie, i za chwilę.
Zapraszamy do Fiorentiny w Krakowie.
Tak, a niedługo kolejny odcinek będzie.
Mhm. Może też jakaś ciekawa kuchnia.
E, więc tak, e, może nawet będzie to też kuchnia z Krakowa, kto wie, kto wie.
A może, no właśnie. Także serdecznie Was zapraszamy na kolejny odcinek. Prosimy, żebyście komentowali, żebyście lajkowali, żebyście dzwonkowali. No i w ogóle zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy i dziękujemy. Do usłyszenia, moi drodzy.
Dobranoc, znaczy pa.